Dzień dobry, dzień dobry. Dzięki, Kuba, za wprowadzenie. Witamy Was bardzo serdecznie. Jest nam niezmiernie miło gościć na pierwszej edycji summitu Dream Employer Conference. Tematu dla nas bardzo bliskiego, bo o świadomym przywództwie dzisiaj mówić będziemy.
Tak, i to świadome przywództwo zarówno adresujemy do korporacji, do firm przez programy rozwojowe, ale też do klientów indywidualnych. Także to jest nasza pasja, o tym uczymy, o tym rozmawiamy.
Zaczynajmy zatem. Widzimy się dzisiaj na konferencji Dream Employer, którego albo której motywem przewodnim jest In Leaders We Trust. I zaufanie innych jest wspaniałym potencjałem, ale może być też ogromnym ciężarem. Pytanie, jak radzili sobie z tym wielcy w przeszłości. Mam dla Was zagadkę. Który z trzech liderów ze światowej historii cierpiał na depresję? Winston Churchill, Abraham Lincoln czy Martin Luther King? Możecie być zdziwieni, bo odpowiedź jest wszyscy trzej. I czy my dzisiaj chcemy z Wami rozmawiać o depresji wielkich tego świata? Nie, zdecydowanie nie. Ale chcemy porozmawiać o tak zwanym syndromie samotności szefa. O tym, że Kasia jako brygadzistka czasami czuje przytłoczenie i przeciążenie. O tym, że Tomek czuje się osamotniony w swojej roli kierownika. Także dzisiaj przyjrzymy się codzienności kierowników, liderów, brygadzistów, menedżerów, dyrektorów. Czy warto o tym mówić? Okazuje się, że zdecydowanie warto i mówi się o tym już od jakiegoś czasu, ale nie dość głośno. Prawie dekadę temu Harvard Business Review przeprowadził badanie wśród szefów firm i okazuje się, że sześćdziesiąt jeden procent przyznało, że tak, czują osamotnienie w swojej roli. Co więcej, zauważyli, że ta samotność przekłada się na jakość wykonywanej przez nich pracy. I ktoś może powiedzieć, hmm, no tak, Harvard Harvardem, ale to Stany Zjednoczone, czy to w ogóle nas tutaj w Polsce dotyczy? Ależ dotyczy i mówi się o tym coraz głośniej. Między innymi mm, szef Panek Car Sharing, Maciej Panek, w swoim niedawnym poście podzielił się przemyśleniami na temat dwa tysiące dwudziestego roku i odniósł się do tego syndromu samotności szefa. To, co wybrzmiało w jego poście, to coraz większe poczucie, że odpowiada za, albo może nawet presja odpowiedzialności za innych, presja realizacji celów i presja realizacji trudnych czy podejmowania trudnych decyzji.
I o, a propos tej presji, stresu, realizacji celów, stety albo raczej niestety wciąż w wielu biznesach, w wielu firmach komunikat jest jasny, prosty. Realizujemy cele, a potem przyglądamy się emocjom. Tylko pytanie, gdzie w tym wszystkim jest szef, gdzie w tym wszystkim jest lider, gdzie w tym wszystkim jest kierownik i gdzie są jego emocje i potrzeby. Dziś o tym troszeczkę więcej się i przyjrzymy, i porozmawiamy za kulisami.
A dlaczego o tym w ogóle rozmawiamy? I tutaj są dwa ważne pytania. Po pierwsze, dokąd zmierza świat i co to oznacza dla liderów? Bardzo ważne pytania, nie znamy pewnie na nie odpowiedzi. Natomiast na pewno wielu z Was, albo pewnie wszyscy, słyszeliście taki akronim jak VUCA. VUCA to akronim, który powstał w latach osiemdziesiątych, aby opisać krajobraz zimnej wojny. Więc teraz pytanie jest następujące, czy to jest dalej aktualne? Okazuje się, że nie. I dla wszystkich fanów akronimu mamy nowy. Nowy akronim, który właśnie opisuje ten świat, jest to świat BANI. Dla tych, którzy nie lubią akronimów, gwarantuję Wam, że taki świat BANI, on bardzo dobrze opisuje to, co zdarzyło się w dwa tysiące dwudziestym roku, co dzieje się teraz, ale co też pewnie będzie się działo w przyszłych latach. Jeżeli chodzi o BANI, to mamy cztery określenia, żeby ten świat zdefiniować. Po pierwsze jest on kruchy, niespokojny, nieliniowy, niezrozumiały. Co to znaczy? Po pierwsze kruchy to oznacza, że mała zmiana gdzieś na końcu świata może wywołać ogromne konsekwencje w całej reszcie. Przykład? Oczywiście pandemia, ale też chociażby blokada kanału Sueskiego, która bardzo mocno utrudniła życie wielu konsumentów, chociażby takim, którzy zamawiają rzeczy na Alibabie chociażby. Jeżeli chodzi o niespokojny świat, jesteśmy bombardowani ilością informacji. Najczęściej te informacje są pesymistyczne. Co to oznacza? Oznacza to dla nas, że czujemy przytłoczenie, że czujemy presję. Niektórzy z nas popadają w depresję, zwłaszcza jeżeli mówimy o liderach, co okazało się w dwa tysiące dwudziestym roku, ale też słyszymy od klientach, od klientów w tym roku, że ten temat depresji, on coraz bardziej wybrzmiewa w naszych rozmowach. Jeżeli mówimy o świecie BANI, to kolejne określenie to nieliniowy. Co to znaczy? To oznacza, że coraz ciężej jest przewidzieć konsekwencje tego wyda- wydarzeń, które się, które się dzieją. Nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć z góry, na przykład skutków. Coś, co wcześniej jeszcze można było w sposób liniowy jakoś przewidzieć, teraz jest to niemożliwe. No i na końcu mamy określenie takie jak świat niezrozumiały. Jeżeli nie możemy przewidzieć czegoś z góry, nie wiemy, jaką są konsekwencje, mamy mnóstwo informacji i pomimo, że mamy te informacje, to nie daje to nam odpowiedzi na nasze pytania.
I teraz możecie sobie wyobrazić, że taki lider musi się w tym świecie odnaleźć. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że pełniąc, pełniąc pełne role, ucząc się tych ról, albo też patrząc na siebie jako na lidera, czy na zespół swoich liderów, jeżeli jesteśmy właśnie odpowiedzialni za tych liderów w firmie, możemy powiedzieć, jaką rolę powinien mieć lider, na co zwrócić uwagę, żeby sobie z tym światem poradził teraz, ale i w przyszłości. I takich ról mamy cztery. Jest to Lider cztery zero, czyli lider odpowiedzialny za przemysł cztery zero. Po pierwsze, rola takiego lidera to obywatel świata. Przez globalizację patrzymy na talenty globalnie. Taki lider będzie odpowiedzialny za to, aby być otwarty na inne kultury, na różnorodność i właśnie w ten sposób budować różnorodne zespoły i nimi zarządzać, tak aby wyciągać od nich najlepsze cechy, aby na przykład wchodzić na rynki globalne. Kolejną rolą jest pomocnik i sługa, to jest tak zwane servant leadership. O tym servant leadership będzie w innej prezentacji, ale o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że powoli zanika hierarchia, przynajmniej w tych najnowocześniejszych firmach. Zanika hierarchia i dlatego taki pomocnik jest potrzebny, żeby pomagać klientom, pomagać zespołowi, innym liderom, ale przede wszystkim też pomagać sobie. I o tym będziemy mówić trochę dłużej za chwilę. Następną rolą jest rola szefa, czyli tak jak w kuchni. Tak jak w kuchni szef musi łączyć różne składniki, natomiast w przypadku lidera świadomego, lidera, który odnajdzie się w przemyśle cztery zero, jest to łączenie człowieka oraz technologii, ponieważ bez tych dwóch rzeczy żadna, żadna zmiana się nie zadzieje i te dwie rzeczy też siebie nie wykluczają i nie potrafią istnieć bez siebie. No i ostatnim rolem, rolą takiego lidera cztery zero jest poszukiwacz. Tak jak kiedyś odkrywcy poszukiwali nowych kontynentów, tak tutaj przede wszystkim słowem kluczowym jest ciekawość. Ciekawość nowych rzeczy, ciekawość świata, otwarty umysł na to, żeby poznawać ten świat i przyswajać to, co jest najistotniejsze dla firmy. To są cztery role, które są istotne, jeżeli chodzi o lidera cztery zero. I teraz możecie nas zapytać, dobrze, ok, wiemy, jakie lider cztery zero pełni rolę, ale jakie powinien mieć kompetencje? No i teraz właśnie o tych kompetencjach. Po pierwsze coach. Coaching znana rzecz, ale w kontekście lidera cztery zero będzie to przede wszystkim indywidualne podejście do każdego pracownika, ponieważ każdy pracownik, każdy z nas ma inne wartości, ma inne przekonania, ma inną motywację i w sposób coachingowy, jeżeli podejdziemy do takiego pracownika, indywidualnie go motywując, inspirując, angażując, dając mu władzę, odpowiedzialność, wzmacniając jego mocne strony, rozwijając te obszary do rozwoju, wtedy taka kompetencja będzie miała największe znaczenie.
Mhm.
Kolejną kompetencją, jaką będzie się charakteryzował Lider cztery zero, to futurysta. Futurysta, czyli będzie śledził trendy, będzie starał się zainspirować tym, co się może wydarzyć, poszukuje tych informacji po to, żeby przygotować siebie, swój zespół i swoją organizację na możliwe scenariusze. Także futurysta patrzy i analizuje, jakie są możliwe scenariusze, również te najbardziej optymistyczne, te realistyczne i najbardziej pesymistyczne. Po co? Po to, że jeżeli dane rzeczy się zadzieją, one nie muszą się w tym kształcie zadziać, jak ten scenariusz, o którym być może czytał, czy o którym się zainspirował, jest opisywany, ale w formie zbliżonej to daje to po prostu poczucie większego bezpieczeństwa, że wiem, jak zareagować.
Jeżeli chodzi o następną kompetencję, to jest tak zwany technastolatek. Co to oznacza? Wszyscy wiemy, jak nastolatkowie bardzo szybko przyswajają sobie wiedzę technologiczną, wszystkie nowinki technologiczne. Natomiast jeżeli mówimy o liderze, to nie chodzi o to, żeby w praktyczny sposób wiedział, jak posługiwać się wszystkimi aplikacjami. Chodzi o to, aby wiedział, czym są te aplikacje oraz wykorzystywał te najważniejsze dla swojej firmy, dla swojego zespołu, ale też dla siebie.
Jeżeli mówimy o kompetencjach lidera cztery zero, nie możemy zapomnieć o komunikacji, czyli kolejną taką kompetencją będzie tłumacz albo można powiedzieć mistrz komunikacji. To będzie lider, który z jednej strony będzie lider komunikacji dwukierunkowej, który z jednej strony świetnie zaangażuje zespół, będzie potrafił przekazać trudną decyzję, będzie potrafił zainspirować do zmiany, czy podzielić się inspiracjami, ale z drugiej też strony będzie potrafił słuchać, ale słuchać też tej komunikacji niewerbalnej i tego, co podpowiada mu intuicja.
No i ostatnia kompetencja, to chyba moja ulubiona, to Yoda. Yoda, czyli oczywiście mistrz zakonu Jedi, mędrzec, ale przede wszystkim tutaj chodzi o samoświadomość lidera. Samoświadomość lidera, co to oznacza? To oznacza, że taki lider jest samoświadomy swoich kompetencji, swoich mocnych stron, swoich obszarów do rozwoju, ale też przede wszystkim emocji swoich, jak reaguje, w jakich sytuacjach, jakie są tego konsekwencje, plus oczywiście, plus oczywiście mówi o inteligencji emocjonalnej oraz emocjach też z innymi.
I teraz jak sobie pomyślimy o tym kruchym świecie bani, o, to można odnieść wrażenie, że jest to zagrożenie. Okej, świat bani nadal tworzy dla nas wyzwania, ale tak naprawdę dla liderów tworzy ogrom możliwości wejścia na nowy poziom przywództwa. My dzisiaj na Dream Employer mówimy właśnie o nowym przywództwie. Tylko że jeżeli chcemy mówić o nowym przywództwie, o tym, żeby liderzy, kierownicy, dyrektorzy, szefowie biznesów mieli motywację, siłę i energię do tego, żeby inspirować innych, angażować innych, To potrzebują mieć odporność i mentalną, i emocjonalną i w pierwszej kolejności zadbać o siebie, zanim zadbają o innych. Bo jakie będą konsekwencje, co się zadzieje, jeżeli ja jako lider skupię się tylko i wyłącznie na moim zespole, na mojej organizacji, a zapomnę o sobie. Świat biegnie do, do przodu, świat biegnie w mega szybkim tempie i może się okazać, że kiedy tak patrzę na wszystkich dookoła, okazuje się, że biegnę sam, czy biegnę sama jako lider. Jak tutaj dołączyć, nadążyć za tym tempem, nie tracąc nie tylko butów, ale i zdrowych zmysłów. Słuchajcie, no temat jest naprawdę bardzo, bardzo ważny i istotny, bo z jednej strony mamy rosnące tempo zmian, świat się zmienia, stwarza nowe możliwości, jeżeli chodzi o umiejętności, kompetencje i rolę lidera. Natomiast jeżeli nie zadbamy o siebie, to pojawia się to poczucie osamotnienia i izolacji. A mówiąc o, o tej izolacji, tak naprawdę możemy ją pogrupować, słuchajcie, na cztery takie grupy. Towarzyską izolację. I teraz pomyślcie sobie, przypomnijcie sobie ten moment, kiedy zostaliście liderem, szefem, dyrektorem, menedżerem po raz pierwszy. I ten moment, kiedy uświadomiliście sobie, że nagle ten krąg osób, z którymi możecie na luzie, w zaufaniu porozmawiać, zmniejszył się. A im dalej na szczycie, tym ten krąg jest naprawdę zawężony. Kolejnym rodzajem izolacji może być decyzyjna izolacja. Ilu z nas, liderów, menedżerów, kierowników, na co dzień podejmuje samotnie decyzje, trudne decyzje i bierze na siebie cały ciężar odpowiedzialności za te decyzje. Jeszcze inną izolacją może być izolacja emocjonalna, z którą, którą też bardzo często, o której też bardzo często słyszymy od naszych klientów, zwłaszcza indywidualnych, kiedy pytają wprost: Paulina, jestem liderem, jestem menedżerem, mi nie wypada, jak ja mam się otworzyć i powiedzieć innym, że jest mi ciężko, że nie daję rady, nie tracąc przy tym autorytetu i wiarygodności mojego zespołu. I wreszcie izolacja moralna. Czym ona jest? Może pokażę to na przykładzie. Z jednej strony mamy zespół, który oczekuje od swojego szefa transparentności w komunikacji, a z drugiej strony wiemy doskonale, że kiedy już zarządzamy tym zespołem, czasami są takie projekty, kiedy no nie do końca możemy zdradzić wszystkie ich szczegóły. Obowiązuje nas klauzula poufności. I jeżeli zaufanie i transparentność to nasze wartości, pojawi się tu konflikt, pojawi się poczucie izolacji, że nie mogę się tymi informacjami podzielić. Ale oprócz izolacji tak naprawdę są jeszcze dwie rzeczy, które bardzo mocno potęgują nasze poczucie osamotnienia w roli lidera.
I te dwie rzeczy wynikają z tego, z naszych rozmów, jakie mamy z liderami Nie tylko w naszych programach rozwojowych, ale też na przykład w coachingu indywidualnym. To są dwie rzeczy, które bardzo mocno wpływają na efektywność lidera i albo pomagają mu w, swoje, w jego pracy, albo też powodują, powodują jeszcze większą izolację. Po pierwsze jest to nasze nastawienie, czyli to, w jaki sposób my reagujemy w każdej sytuacji, także w, w stresie, jeżeli mam sytuację stresową. Natomiast druga rzecz to są nasi wewnętrzni sabotażyści i pewnie tutaj słyszeliście takie określenia jak gremliny, czy też nasi wewnętrzni krytycy. Chodzi o to, żeby sobie zdać sprawę, czyli znowu powracamy do tego Jody i jego samoświadomości, co nas blokuje, dlaczego nie jesteśmy w stanie podejmować decyzji, dlaczego nie jesteśmy w stanie nie stresować się. I teraz ja powiem na wstępie o właśnie tym nastawieniu, o dwóch rodzajach nastawienia, a później Paulina opowie o sabotażystach. Jeżeli mówimy o nastawieniu, to wybrałam dwie postawy. I jest kilka, ale wybrałam dwie postawy, które najczęściej pojawiają się, kiedy rozmawiamy z naszymi klientami. Po pierwsze, jest to bojownik, czyli tak zwany, można powiedzieć, że walczę. Tak? Walczę o swoje, walczę o swoją firmę, walczę o swój zespół, walczę o swój projekt. Cały czas jestem bojownikiem i walczę. Bardzo często jest tak, że okupuję, okopuję się w swoim okopie, tak żeby nikt, nikt mnie nie pokonał. I ta postawa bardzo trafnie była opisana w wywiadzie, jaki przeprowadził Jarosław Kuźniar z Elą Bondą. Bardzo polecam ten podcast, gdzie Ela Bonda, ja jej nie znałam, ale do tego momentu, kiedy właśnie oglądałam ten wywiad, okazuje się, że wieloletni menadżer z ogromnymi osiągnięciami, z projektu na projekt. I co się okazuje? Że po pewnym czasie zorientowała się, że już nie sypia, że jest permanentnie zestresowana i nawet jej, jej dziecko określiło ją jako ciągle smutną. Chodzi o to, że w tym pogoni za właśnie pracą, za nowym projektem, za tym, żeby się sprawdzać, nie zwracamy uwagi na siebie. Co ciekawe, taka postawa w niektórych firmach jest nawet doceniana. Dlaczego? No oczywiście dlatego, że przecież firma docenia, jeżeli ktoś dostarcza, dowozi im projekty. Natomiast tutaj przykład Eli pokazał, że ponieważ nie było jednego szefa, to nikt nie miał pojęcia, iloma projektami i ile tej pracy rzeczywiście ma taki lider i to jest bardzo częste, jeżeli chodzi właśnie o tą postawę, że walczy. Drugą postawą, jaką często spotykamy się i ona coraz częściej się pojawia właśnie teraz ze względu na zmęczenie liderów, jest to, że poddaje się. Poddaje się, czyli pomimo, że mam świetny pomysł, pomimo, że wiem, żeby pomógł mojemu zespołowi czy mojej firmie, to po pierwsze nie przejdzie, po drugie może być tak, że nie ma na niego budżetu, po, po trzecie nie mam siły I pomimo, że wiemy, że jest to ważne jako liderzy, wiemy, że to może zwiększyć zaangażowanie naszego zespołu, to ignorujemy to, ponieważ wiemy też, że nic to nie zmieni w naszym świecie. A jak tam sabotażyści?
Sabotażyści są i czyhają, i czyhają, manipulują nami za kulisami. Mówimy o sabotażystach wewnętrznych, czyli takim wewnętrznym głosie, który niby ma nam pomagać, ale tak naprawdę nas blokuje. Kim są, skąd się biorą i jak łączą się z naszym poczuciem osamotnienia w roli szefa? Może zacznę od tego, kim są albo czym są i skąd się biorą. Sabotażyści wewnętrzni to taki wewnętrzny głos, który formuje się już w naszym dzieciństwie, żeby nas chronić. Tylko że trochę jak pasażer na gapę przyczepia się do nas i towarzyszy nam przez całe nasze życie. Wszyscy ich mamy, bez wyjątku. I mając tych sabotażystów wewnętrznych, tak naprawdę nie, nie zdajemy sobie sprawy, że ten wewnętrzny głos, zamiast nam pomagać, tak naprawdę utrudnia nam i życie, i pracę. Lecimy na autopilocie zadań, reakcji, zmian, nastawienia, czy to walki, czy poddawania się. I <clears throat> powoduje to w nas właśnie takie trochę poczucie osamotnienia i izolacji, zwłaszcza gdy tutaj tych sabotażystów macie wymienionych, jest kontroler, perfekcjonista, triumfator, włazidupa, logik, pędzi dupa, unikacz, ofiara, sędzia, boi dupa, jest ich dziesięciu. Teraz możecie sobie pomyśleć, o Boże, czy ja mam wszystkich? Masz, każdy z nas ma wewnętrznych sabotażystów. I teraz w roli lidera, jak oni się przekładają na nasze poczucie osamotnienia, podam dwa przykłady. Typowy perfekcjonista, bo to też jeden z sabotażystów wewnętrznych. Ja jako lider, perfekcjonista, kiedy to, albo może ja jako lider, kiedy moim głównym sabotażystą jest perfekcjonista, no wiecie, będę robić wszystko tak, jak ja uważam powinno być zrobione najlepiej i niechętnie będę delegować. I będę myśleć w głowie, będę mówić, że ja zrobię, ja zrobię sam, ja zrobię sama i mieć takie poczucie, no tak, no znowu wszystko muszę zrobić sama, bo inni nie zrobią tego tak dobrze jak ja. Osamotnienie. Inny przykład wewnętrznego sabotażysty, pędzi dupa. Jeżeli ja jako lider, moim głównym sabotażystą jest tak zwany pędzi dupa, to będę gonić za nowinkami. Tutaj mamy ten świat, który się zmienia, pędzi do przodu. Mnie to jako z moim sabotażystą pędzi dupą będzie mega ekscytować, bo też będę gonić do przodu za nowinkami, za nowymi pomysłami, za nowymi projektami, za wyzwaniami również. Tylko że mój zespół może niekoniecznie być tak bardzo entuzjastycznie nastawiony do mojego pędzenia do przodu, do nowinek i ponownie pojawia się izolacja. Ja chcę do przodu, zespół nie. Słuchajcie, zostańcie z nami do końca, bo mamy dzisiaj dla Was bonus i prezent. Także warto zostać. Aniu, co dalej?
Czy bycie liderem musi oznaczać samotność na szczycie? I to jest bardzo dobre pytanie. Niekoniecznie. Dlaczego? Dlatego, że mamy pewne rozwiązania i o tym mówi się coraz głośniej. Tak? Pierwszą z tych rozwiązań jest to, żeby o tym powiedzieć.
Żeby o tym powiedzieć i słuchajcie, tak jak Maciej Panek z Panek Carsharing, tak jak Ela Bonda w wywiadzie z Kuźniarem, tak też mamy liderów, mamy szefów, którzy oprócz przyznawania się do trudności w roli lidera, mówią o tym, jak sobie z tym poradzili. Między innymi Michał Sadowski, szef firmy Brand dwadzieścia cztery, która bardzo mocno swoją działalność opiera na Facebooku, a w zeszłym roku Facebook zablokował ich konta, powiedział, podsumowując na blogu, jak ten rok minął dla niego, powiedział wprost, to był bardzo trudny rok, ale co ważne, podzielenie się tymi problemami bardzo mi pomogło, otrzymał pomoc, bardzo mu pomogło, otrzymał pomoc nie tylko taką mentalną, ale też i praktyczne rozwiązania. Więc jeżeli jesteście gotowi, żeby wyjść z tej izolacji, żeby pokonać to osamotnienie w trzech krokach, mamy dla Was te trzy kroki. Pierwsze, świadomość. Słuchajcie, nie zmienicie, nie zmienicie tego poczucia osamotnienia, jeżeli nie zidentyfikujecie, że pojawia się, że wkrada się to poczucie izolacji, przytłoczenia, osamotnienia. Także krok pierwszy, świadomość. Krok drugi, niezwykle ważny, akceptacja. Przyznanie się przed samym sobą, przed samą sobą, że tak, jest mi ciężko, tak, potrzebuję wsparcia. Przyznania się przed innymi, że nie daję rady. Zaakceptowanie tego, że gdzieś to osamotnienie i izolacja wkradła się w naszą pracę. I krok trzeci, mamy świadomość, mamy akceptację, przechodzimy do działania, bo samo myślenie o tym nic nie zmieni. I teraz jak działać albo jak działa Lider cztery zero? Mamy dla Was trzy wskazówki, praktyczne wskazówki, proste wskazówki, które na co dzień możecie wdrożyć. Na przykład spisuj swoje refleksje. Możecie pomyśleć, eh, pisanie dzienniczków, dzieci nada, robiło się tak w podstawówce. Czy aby na pewno dzieci nada? Kiedy spisujesz, nikt cię nie ocenia, papier przyjmie wszystko. Możesz zapisać dwa odpowiedzi na dwa proste pytania. Jak się dzisiaj czułem, czy czułam w roli szefa? A jeżeli pojawiło się poczucie osamotnienia, co je spowodowało? Bo refleksja jest naprawdę bardzo ważnym krokiem, tak jak właśnie Lider cztery zero, lider Yoda, który ma bardzo wysoką samoświadomość i dostrzega, że wkrada się za kulisami jego pracy to poczucie osamotnienia i izolacji.
Kolejnym sposobem było to, co powiedziała też Ela Bonda, ale to, co stosujemy w firmach, kiedy właśnie prowadzimy z nimi konsultacje, to znaczy zbuduj swój tandem.
Pytanie, jakie warto zadać sobie, ale też warto zadać liderom, czy pomyśleć o tym, jak to się przedstawia u Was w Waszych zespołach liderskich, jest następujące. Jakie, ma, jakie mają systemy wsparcia? I nie chodzi tutaj o szefa, który powie, moje drzwi zawsze stoją, stoją otworem dla Ciebie. Chodzi o to, aby zbudować taki system, żeby ten lider, który im wyżej, to tym jego grono osób zaufanych pewnie się kurczy, żeby miał taką osobę godną zaufania, z którą zawsze może porozmawiać. I kiedy już zrobi się taki duet, to wtedy oczywiście wbijamy do kalendarza, spotykamy się najlepiej co tydzień. Jaki to przynosi efekt? Przede wszystkim mamy szansę i przestrzeń na to, żeby zapytać, czasami się wyżalić, ale też żeby poznać inną perspektywę takiego drugiego człowieka, który bardzo często może powiedzieć, słuchaj, to jest inna perspektywa, mam takie inne zdanie, pomyśl, jak to może zadziałać z innej strony. Także pamiętamy, budujemy tandem. I trzecią wskazówką jest po prostu sobie odpuścić. Ale odpuścić nie sobie, oczywiście nie swoją pracę, ale zastanowić się, ok, to przede wszystkim na czym się skupiam w tym momencie, co jest dla mnie najważniejsze, co pomaga. Przede wszystkim zrobić sobie listę, może na przykład do tego użyć to, co powiedziała Paulina, czyli tą codzienną refleksję i zastanowić się, kiedy i czego nie chcę odpuszczać. Co się takiego dzieje, że ja tego nie mogę odpuścić? I właśnie to drugie pytanie, dlaczego ja nie odpuszczam, będzie stanowiło odpowiedź na pytanie o naszych wewnętrznych sabotażystów. Nie odpuszczam, ponieważ chcę być doceniony przez innych, nie odpuszczam, ponieważ ja tego, e, nikt tego nie zrobi lepiej, nie odpuszczam, bo chcę być lubiany. E, I tutaj znowu jest ta świadomość mistrza Jody, która pozwoli nam, żeby się otworzyć, żeby być autentycznym, no i żeby ta samotność na szczycie rzeczywiście została zminimalizowana. Jeżeli mówimy o liderze cztery zero, to najpierw powiedzieliśmy w takim razie, co zrobić, aby, jak działać, aby rzeczywiście tą samotność zminimalizować. No i podałyśmy też takie trzy tipy, co zrobić, czyli oczywiście spisywać swoje refleksje, zbudować swój tandem, no i odpuścić.
I chcemy Was zostawić z dwoma, tutaj mówiłyśmy trochę dzisiaj o refleksji, z dwoma refleksyjnymi pytaniami. Ta samotność lidera na szczycie, ona doty- dotyka nas wszystkich. Basi, brygadzistki, Tomka, kierownika, Jarka, szefa i tak dalej, i tak dalej. Pytanie pierwsze. Co zrobisz, kiedy przyjdzie do ciebie inny lider i powie, nie daję rady? I pytanie drugie, bardziej osobiste. Czy sam, sama masz odwagę, aby przyznać się przed sobą i przed innymi, że nie dajesz rady?
Słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami, wysłuchaliście nas, obiecałyśmy Wam prezent i mamy dla Was bonusowy poradnik razem z bonusowym, bezpłatnym badaniem sabotażystów wewnętrznych, które pozwoli Wam zidentyfikować, który konkretnie albo którzy konkretnie sabotażyści najbardziej manipulują Wami za kulisami w roli lidera i szefa. Tyle na dziś. Dziękujemy i zapraszamy do kontaktu.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.